O, ty. To czego my tutaj szukamy?
Ona nie wie.
Czegoś, żeby pomóc Draxowi.
I polegamy na słowie tej luźnej orbity.
Ona wcale nie jest...
Niesamowite!
Ano, i straszne.
Chyba morderczy. To dobry pomysł?
Nie?
Może Drax musi się tylko przespać. No bo w miarę wygląda.
Kłaczku, w końcu osłabnie mi telepatia. Uwaga!
Muflark!
Uff! A prawie nie wyczułam na czas.
Po prostu pamiętajmy, że to dla Draxa. Choć byłoby łatwiej z choć bladym pojęciem oszukanej rzeczy.
O, no ba! Zawsze jest łatwiej, kiedy coś wie.
Wow! To się ledwo trzyma kupy.
Poginiemy w tej żółwiej grocie.
O nie, no nie wszyscy. Raczej nie tym razem. A, Gamoro! Znalazłam na Nowhere pewną słodziutką lalkę. Taką dla ciebie. A
Dalej, Rocket. Troszkę wody cię nie zabije.
wspomnę, że w licznych przyszłościach mały kłaczek ginął właśnie pod wodą.
Od tej pory...
Haj ja! Stępa!
Szlak! Było o włos!
Tutaj czasem odpada Gamora.
Nie sądzę. Jesteś pewna, Mantis, że to właściwa droga?
Zapewne.
No dobra, tu jest za szeroko na skoki. Trzeba będzie poszukać innego sposobu.
Mantis, a Drax dałby radę...
Nie wolno forsować zielonerwusa. Zamęczam sobie głowę, by nie wyplątał się z sieci kłamstw. Coś pomylę, a się zerwie. I wszystkich nas zabije.
Jakieś pomysły, Gamoro?
Coś mam, ale chyba na jego pomoc nie można liczyć.
Groot, może tak, wszyscy to razem...
On mówi...
Mówi, że bez zielonerwusa się nie uda, ale zielonerwus nie...
Może zajrzyjmy tutaj. Jest szansa na inne przejście.
On powiedział, że coś patrzy.
Ale naprawdę właśnie to?
No dobra, Gamoro, to wchodzimy.
A gdybym tak rozpiżył trochę tych skał?
O nie!
Nie! Podejrzewam, że może nas zabić. A ty czemu?
Było już tyle przyszłości, w których kłaczek ginął w jaskini.
Mam trzymać kciuki, Rocket?
Ogarniam. Rocket, trzymaj się z boku i nie umieraj.
Chciałbym wiedzieć.
I po kłopocie.
Pomijając wciąż ten większy problem, że nie wiemy, czego szukamy.
Popatrz na cel! Patrz na to, jak ci na nim zależy.
Pomyśl, ile już... Wow! A to już niespodziewane!
Że niby taki kolega i tyle z nim tertolenia.
Drax zdecydowanie kilka razy nas ratował. Pierwszy raz na Seknarfie, jak nas napadł ten tygrys z gębą kałamarnicy.
To Kikut?
A drugi raz, jak nas napadł Kikut.
Mantis, powinniśmy się martwić tą mgłą?
To nie...
Chyba jednak możliwe!
To nie powinno siedzieć w jaskini.
Temu domu!
Może przywieźliśmy to na Milano?
No weź! Wiedziałbym, że mam coś na statku. No dobra, cofam to. Obecność normalnego Draxa przed chwilą by się przydała.
Jaka była szansa, że te istoty żyją na tej planecie?
Może nie pochodzą z Seknarfu. I to właśnie tutaj zdobyła je Hellbender.
Albo to Hellbender tu jest i tropi nas we wszystkich zakątkach galaktyki.
Lady H już pewnie o nas zapomniała.
Właśnie wysłała kogoś, żeby nas zabił.
Zatłukliśmy jej ulubionego potwora, Quill.
Nie ma linii czasu, w której zapomina.
Dobra, dobra. Co za pesymizm.
Woda, mgła, potwory. Co to jest za starczała miejscówka?
Zawsze drzemała tu wielka moc. Kapłani opowiadają historie o tych, którzy byli tu wcześniej i jakie cuda mogli czynić.
Nie pamiętam, żeby coś o tym mówili.
Nie byłaś gotowa słuchać, gdy ostatnio tu przebywałaś. O nie, panie Grucie, nie ma żadnego korzenia kotari.
Jakie opowieści snują kapłani?
Legendy o duszach uwięzionych w kamieniu. Nie czujecie ich poszumu?
Ja czuję, jakby ktoś na nas patrzy.
To czego my do żuja mieliśmy tutaj szukać?
Strachu stojącego sercu na ścieżce. Czy czegoś podobnego.
Właśnie to coś podobnego mnie martwi.
Oko patrzące.
Co to żuja?
Są dwa.
Ale co dwa?
Mantis, czy one mają coś wspólnego z tym, czego szukamy?
Trudno stwierdzić, ale chyba nie.
Co powiesz, Quill, nowi kumple czy jak?
Tak, może nie.
Moje ostrze co najwyżej jest w grobie.
Jak masz kłopot, to weź bombę!
Może po prostu aż tak się nami cieszą?
Ta, pewnie! Zebrało im się na takie tulenie! Haha, zbyt wolno!
No, chyba, że nie.
Ej, tutaj! A mniejsza, macie co robić!
Niech sobie te głupie ryje rozbiją!
Na równe kosteczki! Draxowi pewnie spodobałyby się te chodzące czołgi.
Ha! On by powiedział, czołgi nie chodzą!
Uwaga!
A te powinna kojarzyć! Ugu? Okresy?
Twoje ostrze co najwyżej jest skrobie!
Teraz to by się przydał Drax!
Szarżu, odpalaj rocket!
Będzie ostro!
Nie, chyba z tymi nie ma co liczyć na rozmowę.
O, pamiętam ten moment. Dzieje się tu coś złego, coś, czego trzeba uniknąć.
Mantis?
Tutaj.
No dobra, serio, bardzo lubię Draxa, ale mam oficjalnie dość tej durnej jaskini. To, Biedrona? Z łazienki by nie umiała znaleźć drogi.
Jesteś kamienną twarzą, której szukamy?
Nie wiem, czy chcę, żeby odpowiedziała.
Byle udało się stąd wyjść. Kora ci cierpnie? Ja bym nawet skoczył do wody, gdybym tylko mógł się pozbyć tego uczucia.
Musimy wszyscy stawić czoła lękom. Niektórzy tu, inni nie. Ważne, żeby to zrobić.
Wiesz, uciekanie też czasem jest fajne.
Dla ciebie tak, stargościu. Ale tylko do czasu. Niedługo się przekonasz. Nie, zaraz, powinieneś już wiedzieć. Nie pamiętasz swoich snów?
Ty, widzisz tam coś, Mantis?
Dużo rzeczy. Aż za dużo. Cienie cywilizacji, która kiedyś tu istniała. Zapomniane twarze, które, jak ja, widzą nadchodzące potworności. Inne cienie też. Nasze, nie nasze. Postać, która nas właśnie obserwuje. A może obserwowała nas wtedy?
Widzę kamienie i jakieś kryształy. Posąg wyglądający jak twarz i znów kamienie.
Twoja wersja lepsza. Ja widzę coś innego. Widzę przyjaciół, gotowych umrzeć za jednego ze swoich.
Tak, cóż, mam nadzieję, że tak nie będzie.
Ja też, stargościu. Ja też.
Zielonerwus tonie w oceanie kłamstw. Trzeba go dowieść na brzeg. Ale musimy też trzymać się tego, co pozytywne. Jesteśmy liną ratunkową.
Pozytywne myślenie nie jest naszą domeną.
Nigdy się nie doceniałaś, Gamoro.
Mam inne przejście.
Czy wam też te kryształy wydają się super niebezpieczne?
Spokojna twoja futrzasta. Giniesz wskutek upadku tylko w dwóch liniach czasu. W tej raczej nie.
Musimy wejść na te kryształy, Groot.
Niech Quill tam najpierw wlezie. Nie chcę, żebyś spadł.
O tak, zdecydowanie coś mi się przypomina. Chyba. Musimy tu uważać.
To, co widzisz, to chyba jakaś wersja mnie spychająca cię w przepaść.
Och, kłaczuszku. Twoja porywczość jest zaskakująco podobna we wszystkich wersjach czasoprzestrzeni. Jesteś jak moja...
Mantis, wiedziałaś wtedy na Knowhere, co Kościół zamierza zrobić?
Nie wiem. Widzę naraz tyle różnych rzeczy, że czasem ciężko mi stwierdzić, gdzie jestem.
We wszystkich liniach próbują przejąć galaktykę?
Nie, ale w większości. Czasem jest taki hałas, jakby milion statków startowało naraz.
Mamy w ogóle szansę ich powstrzymać?
W końcu! Twarz tysiąca kłamstw! Chyba.
Pomoże nam ocalić Draxa?
Próbuję nam na to nie pozwolić. Szukamy czegoś za tą twarzą. Za zasłoną kłamstw.
Czy mam je wysadzić? Kościół! Uważajcie!
Ale lądowanie, stargościu!
A, dzięki.
Zwykle ci się nie udaje. Bywało, że Kotati wspominali o twarzach w mroku, ale miałam to za metaforę.
Biedrona jest kompletnie szurnięta. Pewnie, że się złoszczę.
Przedostaniesz nas może, Gamoro?
A wtarczyć to. Idę!
Nie, nie możesz!
Mam tego nie rozcinać?
Zaraz, nie, nie ty! Stanie się zaraz coś złego.
A pole gracza!
Rocket!
Wysadzamy ten posąg, ratujemy Draxa i stąd spadamy.
Tak, ale...
Czas zaufać instynktowi, Quill. Biedrona mówiła, że ta gęba nie pozwala pomóc Draxowi, więc trzeba ją zniszczyć.
Kłaczuszku! Nie rób tego, co właśnie planujesz! Albo nie, nie rób tego!
Nie, nie, nie. Dość mam już zagadek.
Zaraz, nie, nie, nie rób tego, co właśnie zrobiłeś!
Posłuchajmy może Mantis, dobra?
A! Dajcie mi sekundę do namysłu, okej?
A jak wszystko się tu zawali?
To przynajmniej nie będziemy się musieli z nim już kłócić.
Nie pomagasz!
Groot, możesz kazać mu przestać?
Kłaczuszek wpadł w gniew. Pewnie wszyscy zginiemy.
Rocket, nie! Rocket!
Może ja się powtarzam, ale...
Chcesz znać nasz plan. Sądzę, że ogień!